Cześć kochani, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj razem z Kajtusiem pokażemy Wam lalkę Draculaurę z serii Upiorni uczniowie od firmy Mattel. Draculaura to córka hrabiego Drakuli. Jest ona wampirem wegetarianką i mdleje na sam widok krwi lub mięsa. Draculaura jest słodką i energiczną dziewczyną, z którą łatwo można się dogadać. Jest również znana jako najbardziej przyjacielski potwór w całej szkole. Nasza lalka wygląda oczywiście jak zwykle przesłodko. Ma przepiękny makijaż oraz czarne włosy z malutkim różowym pasemkiem, które możemy czesać za pomocą dołączonej do zestawu szczotki. Ma na sobie przepiękną różową bluzeczkę z rękawkami w kratkę, śliczną białą spódniczkę, kabaretki oraz długie, wysokie buty. Myślę, że nasza lalka spodobała się każdej fance Monster High, ale także pozostałym dziewczynkom. Prezentuje się naprawdę bardzo uroczo. Ma do zestawu dołączoną szczotkę, dzięki której możemy pielęgnować jej przepiękne włosy. I myślę, że każda dziewczynka powinna dołączyć ją do swojej kolekcji.